Cześć wszystkim, tutaj Bihana. Witajcie w kolejnej demolce. Chciałam Ci pokazać grę, która się nazywa Fractured Soul. Ta gra, wiecie co, nie ma powalającej mm, grafiki, muzyki, fabuły czy czegoś, no bo w demo nie mam, nie mamy przedstawionego w ogóle, yy, nie mamy przedstawionego zarysu fabuły, ale ma jedną rzecz, która po prostu powala na łopatki, a mianowicie grywalność i yy, frajdę, jaką mamy z całej rozgrywki. Ta gra w ogóle jest pierwszą, która dla mnie przynajmniej yy, ma tak fajnie wykorzystany potencjał, jaki daje yy, to, że trzy D S czy M D S ma podwójny yy, ekran, podwójny, dwa ekrany ma może tak. Jak widzicie, na górnym i na dolnym ekranie dzieje się praktycznie to samo, różnią się one niektórymi elementami. No i właśnie, mamy tylko głównego bohatera i za pomocą klawiszu L lub R, to jest obojętnie, yy, możemy się właśnie przemieszczać pomiędzy kolejnymi, dobra, kolejnymi, pomiędzy dwoma naszymi ekranami w D S-ie. To jest bardzo... To jest poziom drugi tej gry. Yy, wiecie co? O właśnie, otworzyliśmy sobie przejście i teraz będziemy na dół. Okej, idziemy na dół, baby, i... No to będzie coraz gorzej po prostu. Rozwodzę trochę koleś. O właśnie, tak. A, nie słyszę, że ktoś tutaj jest. A, stres, stres. I bardzo fajne jest, wiecie co, <laughs> właśnie to znikanie. Powiem, że to jest fajne, to jest główna atrakcja yy, tej gry. A, ale właśnie unikanie wrogów i ich pocisków. Yy. Oj, nie złapałam tej, nie złapałam tarczy, niestety, trudno. Yy, unikanie wrogów właśnie przez... Yy. Co ja muszę zrobić? A, już wiem, dobra. Wiecie co, już jest późna pora po prostu. Jest późna <laughs> pora i za bardzo już wiem, co robię. Nie, kon... O, udało się. Właśnie, trzeba unikać tych kurde głupków, które, które tym razem wyrzucają we mnie coś, co się... A, spadłam. O, masz ci los. A, tak się jak się... Nie, nie uważa, co się robi. Dalej, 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 Bihana. Czekajcie, czekajcie. To jest, wiecie, to jest jeszcze ten poziom, to jest bułka z masłem. I jak pomyślę o tym, co się później będzie działo, to jest po prostu... Już zneutralizowałam, zneutralizowałam cię, okej. O, to jest szybkie, to jest bardzo szybkie.
A, znowu, cholipcia. Och, krab, właśnie przed chwilą umarłem. Muszę od samego początku iść. Jeszcze raz to pokonać. Bardzo mi się podoba, wiecie co, w tej grze to, że yy, do uników pomiędzy potem wrogami, których akurat spotykamy, yy, jest... O nie, kurde, z nadmiarem mocy <laughs> naciskam i to co trzeba. Yy, że jako unik to jest po prostu stosowane to, że trzeba się zamienić. Tak, Bihana, teraz to musisz kliknąć, baby. O właśnie. Yy, że jest stosowane po prostu przeskoczenie pomiędzy tymi poszczególnymi ekranami. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Dzisiaj po prostu w to grałam. Yy, dzisiaj w to grałam przez... Hmm, nie wiem ile. Pół godziny może mi to demo zajęło, może dłużej. Nie chcę teraz kłamać, ponieważ nie patrzyłam na zegarek. O, zabrałam jakąś tarczę, sekret, czy jak zwał, tak zwał. Yy, I pomimo tego, że strasznie miejscami nie szło, pomimo tego, że po prostu a, niekiedy spadałam jak, jak, jak nie wiem. Okej, ciebie mam. Ciebie też mam, superowo. Yy, ups, jeszcze tu jest. Aj, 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 aj. Zapomniałam, że jest podskok na innym <laughs> klawiszu i później, i później mi wychodzi, co wychodzi. O czym mówiłam? A, że pomimo tego, że ci w to grałam kilka, yy, kilkadziesiąt minut, powiedzmy, yy, i bardzo wiele razy umieram. Kurde, to co się ze mną działo w Residencie, to przy tym to było nic, ponieważ ja w platformówkach jestem yy, osobą uzdolnioną w bardzo yy, odmienny sposób, <laughs> czyli platformówki mi kompletnie nie wychodzą. Ale to kurczę jest tak fajne dla mnie, yy, ta gra, że musiałam ją przejść, musiałam, dobra, nie samą grę. Poziomy po prostu, jakie są tutaj dostępne, bo jest chyba cztery. One są dostępne bodajże cztery. Aj, co ja robię? Nie ten przycisk kompletnie. O, jest, udało się. Udało się, super. Mam cię. Yy, pomimo tego właśnie, że ciągle umieram, to wiecie co, byłam tak, może nie sfrustrowana, <laughs> yy, ale byłam... A, byłam tak zauroczona w tej grze, w tym domu, że chciałam jej po prostu przejść calutkie. No i pomimo tego, że miałam bardzo wielką chęć wywalić D S-a przez okno, bo to strasznie frustruje, <laughs> wierzcie mi na słowo, jak się coś robi po raz enty i po prostu trzeba tak trafić z klawiszami.
Żeby, żeby na pewno w odpowiednim momencie wszystko... Aj, właśnie o tym mówiłam, żeby w odpowiednim momencie wszystko zgrać i dobrze nacisnąć. I teraz będzie czwarty poziom, który jest koszmarnie, koszmarnie, koszmarnie trudny. Ale przez to jest najciekawszy. Dalej, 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 idziemy, idziemy. Nie będą po prostu wszystkie rzeczy, jakie były do tej pory, powiązane ze sobą w jedno. No i bardzo dobrze. O to właśnie chodziło, żeby... Bla, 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 bla. Gdzie ty koleś? Dobra, ty mi rzucasz, spoko wodza. Jak nie tymi bombeczkami, tylko strzelasz z pistoletu, nie ma sprawy, może sobie być. O! Już to się odezwało przed chwilą jak R dwa D dwa, nie wiem, czy słyszeliście. R dwa D dwa ma taki fajny nito świsto. Bla, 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 bla. Yy, wiecie, co mi ten dźwięk przypomina? Nie wiem, czy widzieliście South Parka. Yy, pewnie widzieliście na stówę. Tam w niektórych odcinkach, jak się pojawiają Harley'owcy, to oni tak śmiesznie gadają i zawsze indyki koło nich biegną. To właśnie ten dźwięk mi to przypomina. To bulgotanie indyków. Yy, dobra, my my tu wskoczymy. Ty tu sobie zrób hop i hop. Już. Okej, udało się, yeah. I jeszcze raz, yeah. Yy, dobra, ten moment nie jest może jakiś o, koszmarnie trudny. Yeah. Udało się. Z innymi miałam pewnie więcej <laughs> problemów. Ale wiecie co, nie mówię, pewnie zauważyliście, że nie mówię teraz zbyt wiele. O, co ja mam teraz zrobić? A, już pamiętam. Aj! Ach, udało się. Hu, hu, hu. A, to był stresor. I teraz tu, jak pewnie widzicie, ta kładka nam... O! Ta kładka nam przed chwilą spadała, nawet nie zdążyłam powiedzieć, bo tak byłam zaaferowana, że, że gram. Kurczę, no. Wybaczcie mi, naprawdę ta demówka gdzie będzie koszmarna, ale w niej głównie chodzi o to, żebym wam powiedziała i bardziej pokazała, na czym ta gra polega i czy warto ją kupić. Nie wiem, czy wam już wspominałam, ta gra kosztuje oszałamiającą kwotę trzydzieści dwa złote w naszym trzy D S-owym e-shopie. I to jest gra, którą na pewno będę musiała mieć, naprawdę.
A, zleciałam na zbity pysk, powiedzmy, ale koniecznie chciałam, yy, chciałam zabrać tą tarczę, ponieważ sekrety nie wiem po co się zbiera, nie wiem czy ta tarcza mi coś daje, ale później bardzo miło <laughs> mi jest, jak widzę, że na samym końcu, yy, na samym końcu po przejściu poziomu, jak widzę, że coś odblokowałam. A. O, teraz będzie jazda. O, nie zdążyłam, krap. Jazda pomiędzy poziomami. Jeszcze raz. Hej! Hej! Co zrobiłam nie tak? A, dobra, już wiem. Bo chciałam przeskoczyć na coś, co tutaj, kurcz, taki tak jeszcze było. W innym poziomie było tak, że trzeba było przeskakiwać pomiędzy poszczególnymi grami. Pamiętam, czy w tym, czy w innym. Ty jesteś... Ach, też tam, dobra. Ty to sobie, chłopie, możesz z tą spluwą tutaj siedzieć, nie ma sprawy, ani mi trochę nie przeszkadzasz. O, tak, Bihana, nie przełączaj, masz rację. Po co? Idziemy tu i opsa do góry. O, chyba tu będą wreszcie te półki, o których wam mówiłam. Te, które będą się zamieniały yy, typowo poziomami. O, właśnie o to mi chodziło wcześniej. O, i do góry, do góry, Bihana. Hej, czemu tego nie złapałaś? Tutaj, tutaj, tutaj wisi. Tak wiecie co, w chwilach stresu <laughs> zaczynam gadać sama do siebie. Pewnie wy też tak macie. A, przeszłam, to teraz będzie straszna rzecz, z którą dzisiaj miałam ogromny problem. Właśnie to bieganie przez te y, różowe, bo to był różowy kolor, nie mam pojęcia, jak wy to widzicie. Bo nie wiem, jak to po prostu sedytuję. O, właśnie z tymi kładkami ja miałam dzisiaj straszny problem, a teraz mi kurde idzie, I'm on fire, baby. Idziemy do góry, bisie. I tutaj. Mam nadzieję, że wam za dużo nie macham ekranem. A, znowu ty! Ha, ja sobie zaraz tam... O, właśnie, tak poradzę śpiewająco. Ty jesteś tu. O, nie, nie złapałam. Nie załapałam się na... Hej, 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 hej. O nie, mam tylko... Mam tylko... Dobra, skocz tutaj, Bihana. <laughs> Bihana, będę nazywała go Bihana. Czemu by nie? Yy, mam tylko dwie kreski życia, niestety. A to oznacza, że muszę być w miarę ostrożna, chociaż tu, wiecie co? Tu są w miarę często, yy, powiedzmy, że save pointy. Już.
Masz. Muchoho, zdychaj, łotrze. Ej, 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 ej. Tak właśnie niczego nie złapałam. Kurczę blade. To właśnie urok tej gry, na szczęście już nikt mi nie będzie w miarę przeszkadzał przez pewien czas. Hej, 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 no kurde mol. To się właśnie dzieje, jak już jest za dużo, za dużo kręcenia. Haps. Okej, złapałaś się, cudownie. Hej, hej, hej. O! To jest strasznie, wiecie co, dezorientujące dla mnie. Okej, udało się i jeszcze, jeszcze trochę. Ale będą koszmarne kolory w tym wszystkim dzisiaj. Hej! Kurde mon, no co jest? Przechodzimy, Wisia, dalej. To jest dlatego <laughs> najbardziej frustrująca gra. Jak już wam mówiłam, w tym trzy D S-owym e-shopie, w jaką grałam wcześniej. Teraz, o, trzeba uważać na te cośki. I idziemy gdzie? Idziemy tutaj, co? Nie tutaj? Tutaj? A tutaj jest drabina. Patrz, nie, nie, nie zauważyłam drabiny. Fuck! I gdzie mnie poniosło? Nie gadajcie, że na sam, na sam dół! Jasna cholera. Okej, jeszcze raz przeszłam to wszystko. Teraz będą po prostu yy, leciała. Szybko, szybko, szybko dalej. Do góry, chłopie, idziemy, idziemy. No właśnie, no, kurczę, do, nie myśli. Um, hops. Jakbym, wiecie co, jakbym nie unieszkodliwiała tych, dobra, wysadzę po prostu w powietrze, to wtedy yy, one by mi robiły bardzo fajny, yy, bym po prostu wpadała w bardzo, a, fajny krzyżowy ogień. To wtedy fajnie wygląda, tylko jest dla mnie niebezpieczne. A ja tak i tak mam i bez tego mnóstwo problemów z tą grą. O, z tym teraz będę miała też problem. Ach, zaraz zobaczycie. O właśnie, o tym mówiłam. I zaczynam szaleć strasznie z przyciskami, bo się denerwuję. I w związku z czym ja zaczynam głupio przyciskać wszystko, tylko co mogę.
Okej. Okay. Chyba już się... Chyba już się troszeczkę oswoiłam, powiedzmy. Mi strasznie, strasznie mi kurczę. Seriously, Bihana, seriously. Ach, dziewczyno. To jest strasznie trudne dla mnie. No trudno. Zrobiłam jak potrafiłam najlepiej. I przechodzimy do ostatniego poziomu, piątego. Czy nie? Czy to już był koniec? Dwa na trzy sekrety, nie tak źle. Tak, to już był koniec. Ach, wiecie co? <laughs> Teraz mi to się nie wydawało aż tak trudne, ale za pierwszym razem to było po prostu koszmarnie trudne dla mnie. <sighs> To jest gra, którą wam naprawdę bardzo, bardzo polecam. Przynajmniej po przegraniu tego demo. Ym, za trzydzieści dwa złote, trzydzieści cztery. Nawet bez pudełka. To jest gra, którą sobie z chęcią w przyszłości kupię, tylko sobie doładuję konto na D S-ie, bo tego nigdy jeszcze nie robiłam. Nie mam pojęcia, czy muszę to punktami płacić, czy mogę faktycznie za normalną kasę. Tak czy inaczej, jeśli chodzi o platformówki, to to jest jedna z niewielu, które mi się naprawdę bardzo, bardzo podobały. No jak pewnie wiecie, gram w małą ilość platformówek. <laughs> Dobra, ta gra jest naprawdę bardzo warta polecenia według mnie. Jest po prostu świetna. I mam nadzieję, że Wam się również by ona spodobała. To tyle na dzisiaj. Miło, że obejrzeliście i do następnego razu. Pa!